Cześć, chciałem wam opowiedzieć o zajebistym kanale. Kanał się nazywa i należy do użytkownika OneTheAvenger i musicie go zasubskrybować. Ten użytkownik jest bardzo mądry i ma zajebisty gust, bo lubi cycki i krew oraz mrówę i kabota. Powinniście się przyjrzeć jego filmikowi i dać łapki w górę i subować, żeby zrobił więcej filmików, bo są fajne. Jeśli w najbliższy tydzień osiągnie sto subów, to Avenger zatańczy na filmiku z Joniszem i to nago, w towarzystwie potężnego murzyna i wiadra smalcu. I subujcie też kanał Ikabota, on wie co dobre i fajnie mówi, bo jest spokojny i ma okulary, wygląda mądrze przez to, więc jeśli go subniecie, to będziecie mądrzy, zupełnie jak OneTheAvenger, który wie co dobre. Po odwiedzeniu kanału Avengera na zawsze zapamiętacie jego smak, bo nie da się jego zapomnieć. Jest jak oliwa i ketchup, co przegryza się z kotletem niczym czarny kutas z kilosera pod napletem. Yo, West Coast, West Coast. Pozdro sześćset dla ziomali ze Świebodzina, moje czarne suki robią dym na dzielni, a ja w tym czasie smażę jaja na patelni. Dobra, kończę rapować, bo jeszcze się Tede zrobi zazdrosny i mnie zdisuje. Nara.